Siemaneczko, jestem znajder, ze mną jest shtacher.
Siema.
I dzisiaj sobie pojeździmy w Trackmanii.
Tak jest.
Tak dla odmiany, dawno nie było.
Siema. Gościu.
Prawdopodobnie kolejny odcineczek to będzie znowu Dying Light, ale póki co przerwa taka.
O. Ja muszę sobie ściszyć trochę.
Mówisz?
Opcje.
A nie wiem, czy nie muszę właśnie sobie też przyciszyć tej Trackmanii trochę.
Tylko, a, bo to na górze się zrobiło, dobra, zapomniałem. O.
Dobra, o, jedziesz przede mną.
No, ja ci pokażę, jak to się jedzie, gościu.
Dobra, bo ja nie wiem.
Oj, właśnie walnąłem w rurę.
Oj, oj, ale zrobiłem jakieś wygibasy. We mi pokatam drogę. Tędy się jedzie.
Da, tylko ja jadę za tobą, gościu, nie?
A, o Jezu, ja na środek poleciałem.
No ja też teraz.
<laughs> Ja tam skręcić mi... Teraz w ogóle nie mam dźwięku, zarąbiście. Jestem subcio. No to sobie polecimy teraz tędy.
Kurde, trzeba na drugą stronę trzeba skoczyć. Na prawo chyba łatwiej będzie.
Oj, oj, oj. Jak na prawo? A czemu tam?
No bo są po lewej stronie jest meta i po prawej też jest meta.
A to nie po lewej łatwiej?
Po prawej łatwiej chyba.
O, czekaj. Aj, mnie skleiło.
O!
Nie.
A, dojechane.
A ja nie. <laughs> Boże, jak ja dawno w to nie grałem. No i w słupek.
Ja to samo.
Każdy głupek trafia w słupek. Nie dojadę tego już. Za mało czasu.
A ile jest czasu? Gdzie jest czas?
Po prawej.
A, sekunda!
No nie, już prawie na mecie byłem. A idź pan. Dobra, taka rozgrzeweczka to była.
A, rozgrzeweczka, dobrze, dobrze.
No tak.
Rozumiem.
Bo i tak to nie było od pełnej mapy. Tylko w połowie zaczęliśmy. Za mało czasu i tyle. Ups, ups. Dobra, lecimy dalej. Kolejna mapa. Co to jest? <laughs>
O, jeździłem prosto.
No nie, no to trzeba w prawo chyba.
Nie, bo są trzy checkpointy są. To trzeba.
Podejrzewam, że tu. Podejrzewam dobrze, ale to nie jest takie proste, żeby tam dolecieć.
O, no dobrze pojechałem. Co ty, gościu, gadasz? Jak ja jadę normalnie?
No dobra, ja też jadę, ale już uderzyłem. O, jestem pierwszy. <laughs> Już nie.
Jezu! Tu. Ale mnie gościu strollował, bo są dwie mety.
Jo?
Czekaj, gdzie tu się jedzie? Jak tu przeskoczyć?
No musisz na to okrągłe wskoczyć.
No wskoczyłem i nie zaskoczyłem.
To cię A, powinno cię przeskiknąć.
Na mnie... O dobra, teraz mnie przeskikło.
O cholera. Ciężko wjechać na tą metę.
Ups. Lecim tutaj. O, w dupę! Mówisz, że ciężko?
No.
No, też masz rację. Nie spodziewałem się tego sufitu tam.
<laughs> Tylko są dwie mety, nie? Aj, w słupek walnąłem. No dobra, tyłem może wjadę już na tę metę.
O! Kurde, jestem na mecie <laughs> i spadłem.
Dobra, dojechane. Czas beznadziejny, no ale cóż.
A ja spadłem na górę. Oj.
Spadłeś na górę.
No tak. <laughs>
Ja myślałem, że się spada tylko na dół, no ale dobra, jak tak mówisz.
No widzisz, ja jednak potrafię bardziej. O, doleciałem.
A ty gnoju.
Ale jakoś tak wyszło. Tak samo jakoś się pojechało. No dobra, ale tam jest ta pierwsza meta, ta druga?
Tak na prawo trzeba skiknąć.
Na prawo. O, w dupę, ale że jak?
No właśnie.
Ale że którędy? Halo GPS? <laughs> Nie, szkoda.
Nie ma. Dobra, ja muszę dojechać tak normalnie jeszcze, bo jestem ostatni, a tak być nie będzie.
Ja chyba wiem, tam trzeba od dołu chyba zahaczyć tą metę.
Takim bugiem?
No. Tak mi się wydaje.
Nie, raczej nie.
Bo to się tak da, ale... Nie wiem, czy akurat tu. No bo jak inaczej tam wlecisz? No nie da się. Nie ma takiej opcji w ogóle. O kurde. Ale czasa poprawiam.
Co jest?
O, w dupę i przywaliłem.
Jak tam sufit? <laughs> No właśnie widziałem. I tak Nick jechał, jechał i nagle stoi w miejscu.
No kurde, a taki ładny czas robiłem. O sekundę lepszy.
No nie. Jedź, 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 jedź. Dobra, poprawiłem trochę.
Było tak pięknie. Ale znowu jest do dupy. Leć. Dobra. Oho, jeszcze lepiej teraz poprawiam.
Nie, dobra, nie ma co jechać.
Nie! Kurde, uderzyłem w metę. Cześć. Oj, oj, oj. Ops. O, teraz to było dobre.
Jakoś tak fajnie to jeździłem, a teraz nie wiem, jak to pojechać.
Ty, ale czekaj, bo to chyba nie trzeba tam... Trzeba tam skiknąć? Nie, dobra, jednak lepiej skiknąć.
Nie, dramat ta mapka. Znaczy fajna jest, ale... Kurde.
No kurde, ten sufit mnie wkurza.
Ta mapa mi się... Ludzie chcą powtórzyć tą mapę. Aha, przeszło głosowanie, super.
Że co, że niby to powtórzą?
Ale tak. Dobra, czego nie przejadę lepiej.
Czemu?
Bo się nie ma czasu.
Ale nie o to mi chodzi. Czemu powtarzają?
Bo im się podoba.
No ale przecież ja to nie Hunter.
A, no ta.
No co to, no halo. <laughs> Oni zawsze wyczują, że ktoś nagrywa.
Jeszcze dwie mapki, czy ostatnia?
Nie, no jeszcze dwie.
Dwie, dobra. O, no ta, bo jeszcze ta, jeszcze raz jest ta. Okej.
Chyba że skipnę ją.
Nie, tam.
Mówisz? Bo ja mogę być tym złym i skipnąć. <laughs> I myk.
Strefa bezsilnikowa, no to.
O! O kurde, teraz to zrobiłem lepiej. <laughs> Na pierwszym przejeździe. Wtedy nie mogłem. Jedź! Nie, nie, to jednak gorzej będzie. Czemu na starcie miałem lepiej, a tutaj gorzej? Bez sensu.
I wiesz co? Podejrzewam, że tam ten sufit trzeba jakoś tak uderzyć, żeby cię wbiło w tą metę.
<laughs> Zrobiłem to samo co ty, o nie.
Co?
Na tej listwie się tak zawiesiłem.
<laughs> No ja się tak dziwnie jakoś zawinąłem o nią. O, 13 setnych poprawia.
O!
23 setne. 22. O, w dupę, co ja żem uczynił teraz. Niepotrzebnie gazu dodałem. Ten, co zrobił 14 sekund. Co za człowieki.
Masakra.
Ty patrz, oni mówię, oni od dołu w tą metę uderzają.
Bo właśnie oni nie wiem, co oni robią. Czekaj, jadę za gościem. O! Idealnie jadę, dobra.
A ja za tobą. No i gitara. I wszyscy wiemy, jak jechać już teraz.
No nie!
<laughs> Mówię, oni od dołu się wbijają w tą metę.
A, oni od dołu.
Dlatego takie czasy mają. Tylko to nie jest takie proste tam się wbić. No bo, kuźwa jak? Czekaj, ja sobie... Obserwator. Pokażę, jak tu jedziesz pan. No nie cię! <laughs> Ręczna. Jak się zmienia gracza? Pokaż. Pokaż, jak pan jedziesz. Tutaj. Aha!
No i jak?
No pod metę się wbijają.
No. Kurde. Ja nie mam takich skilli. <laughs>
No ja też niestety nie mam. Może kiedyś i miałem, ale teraz już nie. Zobaczymy, jak to będzie. O, co ja żem teraz robił? Oj, oj, oj. Uhuhu. Jadę ci po piętach.
No nie.
No, jak? Ale że jak?
No ja to przejadę chyba normalnie, bo jeszcze tego nie przejechałem ani razu. <laughs>
No, przydałoby się.
Kurde, obok mety.
No ty, no przecież... Otarłem się o spód mety i nic.
Ja też już tak 3 razy się otarłem.
Jak oni to robią? Przecież to kompletnie się kupy nie trzyma.
No jedź, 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 jedź.
A, chore pojeby. Bo oni się od tej ścianki odbijają i dopiero na metę się ten...
Tam gdzie są te strzałki?
No. Oni się od tej ściany odbijają i wlatują w metę wtedy.
Co ty gadasz? A, bo ona jest tak nachylona trochę. Dobra. Ale już i tak nie zdążę.
No, stara dupa.
A ja to przyjechałem w ogóle? Tak, przyjechałem.
Możliwe. Ja też przejechałem.
Z czasem dramat, ale trudno.
No niestety. Zobaczymy następną mapę, może będzie ten, jakaś lepsza. No co?
<laughs> Nie, znowu to powtórzyli.
Jak to dwa razy można powtarzać? Nie. Tym razem leci skip. Sorry.
A, już się bulwersuje.
Sorry. Ale musiałem.
Dufodze. Nie wiem, co to znaczy.
Dowódcy. To znaczy zabij się.
Zaraz sprawdzimy.
Nie. O no nie, teraz to wziąłem jeszcze lepszą.
Translat.
Kurde, jestem na Hawajach. Same palmy. O!
O, dobra, już wiem, co to znaczy.
Dobra.
<laughs>
Dobra. Czyli polecimy sobie tędy. Aha, bo mnie tutaj w ogóle muzyka gra. Z Trackmanii i z tego. <laughs>
Dziwna ta mapa jakaś.
No taka. Taka. O.
Taka, to znaczy jaka? O kurde, tu.
Taka, co się wlatuje do góry. Jedzie się tutaj, skręca się w prawo cały czas w sumie. Wpada się pomiędzy ściany. Żartowałem, tak się nie wpada.
Ale to trzeba do góry, a ja tak nie umiem do góry.
Ja też nie, ale się nauczyłem.
Czekaj, bo to trzeba szeroko wziąć ten zakręt, żeby tu... Albo w sumie zwolnić najlepiej. Nie, bo tu nie dolecę, dobra. Muszę jednak jechać na pełnej pycie. To lecim teraz tu.
Dobra, doleciałem. O! Mnie podbiło. Dobra, jadę.
Okej. Mam to.
A, to prosta ta mapa, łe.
O. Łe, dobra, mam to. Czy mi się wydaje, czy mam taki <laughs> sam czas jak na tamtej mapie?
Nie wiem, nie pamiętam.
Też tam miałem 17, 20 coś chyba. Ojaja. Na każdej mapie ten sam czas.
Ale nie wiem, jak to lepiej przejechać w sumie. O! Teraz będzie dobre.
Będzie?
Będzie.
O! O kurde, nie będzie.
Nie, podbiło mnie.
Ojoj.
Najgorszy jest ten zakręt tam przed tą metą.
No. Wszystkie te zakręty są dziwne takie. Aczkolwiek.
Ciasne, bym powiedział.
No. Ciasne, ciasne, ale własne. O, 16,86.
O, tak, dokładnie.
O, to dobre je. Lecę dalej. O, jeszcze lepsze. O, w dupę i wyleciałem. <laughs> To nie taki był plan. A tak ładnie jechałem. Normalnie dwa zakręty, żebym wziął normalnie picobello, nie? Tak ciaśniutko, perfekcyjnie, że halo. Jeszcze ostatni bym wziął tak perfekcyjnie i miałbym 15 coś sekund. Ale nie wyszło. I nie będzie 15 sekund.
Ajajaj.
15 może nie, ale do 16 bym dobił. Aj, przywaliłem w checkpoint.
Nie, jednak ten pierwszy zakręt jest gorszy, tak stwierdzam.
Bo cię przechyla, nie? Musisz go tak wyrobić, tak ciasno wziąć, żeby cię nie przechyliło, że tak nie wjeżdżasz w ogóle na tą rampę.
Kurde, zapomniałem, że muszę jeszcze hamulec nacisnąć.
Nie możesz w ogóle na tą rampę wjechać taką, co masz tutaj na pierwszym.
Wiem, tylko ja chcę za ciasno i wjeżdżam w ścianę.
No jak wejdziesz na rampę, to cię tak obróci. O, no kurde, tylko że ja za bardzo skręcam <laughs> wtedy i przekręca mi samochód na bok.
O nie.
Wyhamowuję.
Daj mi dojechać z lepszym czasem. O kurwa, ty. Żeś zrobił o 1/100 gorszy czas ode mnie wtedy. Wcześniejszy.
Tak?
No ten, co miałem wcześniej, bo teraz też mam lepszy.
Faktycznie, no.
Bo miałem 17:22.
Pamiętam, no.
Jakbyś tam był. Oj, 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 oj. To nie było dobre. Cofam. Gandzia.
Ajajaj.
Gandzia jedzie przede mną.
Końcie.
Gandzia mafia. O! O! Jedź!
O, pół sekundy poprawiam.
Jedź! Jedź!
Dobra, <laughs> tylko trochę poprawiłem jednak.
O! 50 setnych poprawiłem. O, i koniec mapy.
Dostałem w dupę po prostu i tyle.
Dostałeś w dupę.
Ale nie byłem ostatni.
No nie, i to się liczy. Pokonałeś Gandzie Mafię i jest super. A ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zostaw. <coughs> Już chciałem mówić coś innego, ale nie to, co chciałem, dobra. <laughs> My się z wami żegnamy, do następnego, trzymajcie się, cześć.
Siemanko.
Kanał Shtachera w opisie.
Dokładnie.
Tak, cześć.